Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Angelika Walkowiak, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, kiedy jest ten idealny moment, aby przejść z etatu na freelancing. Standardowo, jeżeli jesteś tutaj nowy, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i jeżeli film Ci się spodoba, proszę Ciebie o łapkę w górę. I to wiąże się z tym, że w dużej mierze nawet nie próbujecie znaleźć jakiegoś zlecenia i rozpocząć chociażby dodatkowej, dorywczej pracy jako copywriter, tylko po prostu ciągle zastanawiacie się, kiedy będzie ten idealny moment, aby porzucić etat i rozpocząć freelancing. I tak jak na wiele pytań, tak także tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo wszystko zależy od tego, w jakiej sytuacji się znajdujecie. Moja historia jest dość specyficzna, ponieważ ja rozpoczęłam pracę jako copywriter tak naprawdę, gdy jeszcze studiowałam i tuż po ukończeniu studiów, tuż po obronie założyłam działalność i od tej pory pracuję właśnie jako copywriter już na własnej działalności. Natomiast jeżeli Wy jesteście na jakimś etacie niezwiązanym z copywritingiem, czy też w ogóle niezwiązanym z pisaniem, a myślicie o tym, aby zacząć chociażby sobie troszkę dorabiać, a później utrzymywać się z copywritingu, no to tutaj jest to troszkę bardziej skomplikowane. Moja rada na początek jest taka, żeby w ogóle spróbować złapać jakieś pierwsze zlecenie, napisać kilka pierwszych tekstów, aby sprawdzić, czy to jest coś odpowiedniego dla Was. No bo Wam może się wydawać, że chcecie przejść właśnie na freelancing, zostać copywriterami, a niekoniecznie okaże się, że ta praca już tak stricte, gdy będziecie ją wykonywać, będzie tym, co Was satysfakcjonuje i interesuje. Dlatego jeśli pracujesz teraz na etacie, ale myślisz o tym, aby w jakimś czasie przejść na freelancing, to najpierw spróbuj sobie gdzieś po godzinach po prostu dorobić jako copywriter. Spróbuj znaleźć pierwsze zlecenie, pierwszego klienta. Zobacz, jak Ci się rozmawia z taką osobą, jak Ci się pisze to zlecenie, ten zlecony tekst. Czy wciąż uważasz, że to może być coś dla Ciebie? Czy masz już jakieś pierwsze wątpliwości? Gdy znajdziesz już te pierwsze zlecenie, wykonasz je, to szukaj jeszcze takiego drugiego, trzeciego i dopiero po tych kilku zleceniach masz świadomość tego, czy tak naprawdę warto porzucać etat i czy naprawdę chcesz zostać copywriterem. Na początku możesz, jeżeli nie pracujesz w zawodzie podobnym do właśnie copywritingu, możesz rozliczać się za pomocą umów zlecenia, umów o dzieło albo wystawiać faktury za pomocą na przykład portalu UseMe. Natomiast jeżeli przekroczysz już miesięczny jakiś tam dochód, to możesz pomyśleć też o działalności nierejestrowanej, albo założyć już jeszcze będąc na etacie, założyć swoją działalność, bo wtedy jedyne koszty, jakie ponosisz, to jest oczywiście podatek dochodowy i VAT, jeżeli zdecydujesz się być VAT-owcem.
Ale to, czego się najwięcej osób obawia na początku, to jest ZUS. Jeżeli Ty jesteś na etacie, to ten ZUS jest dużo, dużo mniejszy niż gdybyś na tym etacie nie był. Więc gdy już zdobędziesz kilka pierwszych zleceń i stwierdzisz, że chcesz zacząć się w tym kierunku rozwijać, to nawet możesz założyć sobie już działalność i po prostu płacić mniejszy ZUS, więc tak naprawdę nie ponosisz żadnych strat, chyba że totalnie nie zdobędziesz żadnego innego zlecenia, ale wciąż jest to niewielka kwota, dużo mniejsza niż ta, którą będziesz płacić, gdy przejdziesz na pełny ZUS. I tak jak w wielu sytuacjach, tak tutaj nie ma tej idealnej chwili, tego idealnego momentu, kiedy będziesz mógł porzucić etat i przejść całkowicie na pracę jako copywriter, freelancer. Zawsze będzie Ci się wydawało, że to jeszcze nie jest ten moment, że jeszcze warto troszeczkę zaczekać i w końcu to będzie się tak przeciągać w czasie, że albo odłożysz te plany gdzieś na przyszłość totalnie nieokreśloną, albo po prostu całkowicie z tego zrezygnujesz. Moim zdaniem taka moja rada dla Ciebie jest taka, że jeżeli masz już kilka zleceń za sobą, masz już przygotowane portfolio, wiesz jak się wyceniać, wiesz jak szukać nowych klientów i jeżeli już masz na przykład jakiegoś stałego klienta, dla którego wykonujesz dane zlecenie cyklicznie, to warto powoli zacząć myśleć o porzuceniu etatu, jeżeli oczywiście takie są Twoje plany, jeżeli tego chcesz. Oczywiście zanim całkowicie porzucisz etat, musisz przygotować sobie poduszkę, finansową poduszkę bezpieczeństwa. Czyli musisz mieć pewność, że przez jakiś okres czasu będziesz w stanie się utrzymywać, nawet jeżeli na tym copywritingu nie będziesz zarabiać nic albo bardzo mało. Taką poduszkę bezpieczeństwa najlepiej mieć na przynajmniej 6 miesięcy. Natomiast jeżeli wiesz, że w razie jakiejś nieprzewidzianej sytuacji jesteś w stanie szybko znaleźć sobie nową pracę, to prawdopodobnie w Twoim przypadku wystarczą i 3 miesiące, no ale to musisz już sam do swojej sytuacji dopasować. Moim zdaniem, jeżeli będąc na etacie masz już takie zlecenie, takiego stałego klienta, który Ci zapewnia taką kwotę, dzięki której bez tego etatu jesteś w stanie przeżyć, to jest to dobry moment, aby zaryzykować, porzucić etat i całkowicie poświęcić się właśnie copywritingowi. A dlaczego nie warto zwlekać? Bo też wielu z Was, tak jak już mówiłam, będzie czekać na ten idealny moment i wciąż będzie się wydawać, że ten idealny moment kiedyś nadejdzie. Otóż najprawdopodobniej nie. <laughs> Jeżeli nie wygracie gdzieś na loterii dużych pieniędzy, a nawet pewnie wtedy też Wam nie chciałoby się rozwijać swojej firmy, to ten idealny moment po prostu nie nadejdzie. Im szybciej, oczywiście pod warunkiem, że macie zapewnione gdzieś tam tą poduszkę bezpieczeństwa na kilka miesięcy i jakiegoś stałego klienta, więc im szybciej przejdziecie na ten freelancing, tym lepiej dla Was. Dlatego, że znam wiele osób, które siedzą wciąż na etacie i próbują po godzinach rozwijać swój własny biznes. No i tak naprawdę ani nie poświęcają się jednemu, tak w 100%, ani drugiemu. Czyli pracują na etacie, mają tą swoją pensję, ale nie robią nic ponadto, żeby wspinać się gdzieś po tych kolejnych szczeblach kariery i awansować w przyszłości, a jednocześnie po godzinach rozwijają swój biznes, który wciąż albo stoi w miejscu, albo rozwija się bardzo wolno, bo nie mogą poświęcić mu tyle czasu, ile on wymaga. Więc w pewnym momencie staniesz przed podjęciem takiej decyzji, że będziesz musiał zdecydować, której rzeczy chcesz się teraz poświęcić. Czy chcesz jednak zostać na etacie, ale wtedy raczej całkowicie porzucić te myśli o byciu freelancerem, copywriterem, czy też jest to moment, w którym porzucasz etat i poświęcasz się temu, żeby rozwinąć firmę i utrzymywać się z copywritingu. Ja na założenie firmy zdecydowałam się w takim momencie, kiedy miałam jednego czy też chyba dwóch klientów stałych, którzy pozwalali mi na to, abym opłaciła ZUS i po prostu była w stanie przeżyć z tych pozostałych pieniędzy. I uważam, że w moim przypadku to była świetna decyzja, bo dzięki temu, że nie pracowałam nigdzie na etacie, mogłam dużo szybciej rozwinąć firmę, dużo szybciej znaleźć większą liczbę klientów i po prostu stworzyć z tego opłacalny, dochodowy biznes. Więc jeżeli Ty jesteś teraz w takiej sytuacji, kiedy zastanawiasz się, czy już jest ten moment, aby porzucić etat, albo w ogóle stoisz teraz przed wyborem, czy iść gdzieś do pracy, bo na przykład, nie wiem, studiujesz i za chwilkę będziesz się bronić, więc teoretycznie wypadałoby pójść gdzieś do pracy na etat, to moim zdaniem warto już w tym momencie zastanowić się, czego się tak naprawdę chce i zacząć po prostu od razu poświęcić się w 100% tej jednej, jednej rzeczy, nie robić kilku rzeczy właśnie po godzinach, bo tak jak mówiłam, albo robimy coś na 100%, albo robimy wszystko po łebkach i tak naprawdę ani z jednej, ani z drugiej rzeczy nie mamy efektu. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny i że dowiedziałeś się z niego czegoś ciekawego, no i że dzięki niemu podejmiesz być może niedługo decyzję o tym, aby przejść na freelancing, aby zostać copywriterem, freelancerem. Daj mi koniecznie znać, czy pomogłam Ci podjąć decyzję i jaka jest ta decyzja. I pamiętaj, że jeżeli filmik Ci się podobał, to proszę Cię o łapkę w górę. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to także o subskrypcję. A my widzimy się już w kolejnym filmie za tydzień. Do zobaczenia.